Rozważania adwentowe.
Dzisiaj w Ewangelii Jezus, pytając, z kim mam porównać to pokolenie, zwraca nam uwagę na postawę ludzi, którzy widzą, dostrzegają znaki obecności i działania Pana Boga w swojej codzienności, ale nic sobie z tego nie robią. Nie potrafią, mimo tych oczywistych znaków, żyć wiarą i nadzieją. Te słowa wypowiadane dziś, 13 grudnia, w rocznicę wydarzeń minionych w naszej ojczyźnie, zwracają szczególnie naszą uwagę na znaki obecności Boga. Zwracają naszą uwagę na znaki czasów, które Bóg daje nam każdego dnia. Niech ten Adwent, który przeżywamy, który prowadzi nas do roku świętego, niech ten Adwent, który prowadzi nas do szczególnego spotkania z Bogiem tu na ziemi, w świętach Jego Narodzenia czy w wieczności, mobilizuje nas każdego dnia do tego, byśmy byli otwarci na znaki, jakie daje nam Bóg. Byśmy z Jego łaską i pomocą Ducha Świętego właściwie te znaki odczytywali. Według nich kształtowali swoje życie, według nich kształtowali codzienność naszej ojczyzny i całego świata.